Witam Państwa bardzo serdecznie. Słów kilka o pneumokokach i następstwach zakażeń przez nie wywoływanych. Zacznę od tego, że do niedawna, do ery przed pandemią, taki stereotyp, który był bardzo mocno ugruntowany w myśleniu ludzkości, przynajmniej tej bogatej i żyjącej w krajach rozwiniętych, to był taki, że zakażenia to nas właściwie nie obchodzą, bo one dotyczą krajów biednych, a poza tym jeśli mamy antybiotyki, chemioterapeutyki, leki przeciwwirusowe, to zakażenia nie są niczym strasznym. No i okazuje się, że to jest nieprawda. Zakażenia są czymś, co było, jest i będzie ważną przyczyną zgonów i chorobowości na całym świecie. No dość powiedzieć, że jeszcze przed erą COVID-19 zakażenia układu oddechowego to była czwarta przyczyna zgonów w świecie rozwiniętym. Więc one odgrywają istotną rolę epidemiologiczną. I teraz jeżeli chodzi o zakażenia układu oddechowego, to właśnie pneumokoki, czyli bakteria Streptococcus pneumoniae, to najważniejsza bakteria, która atakuje człowieka. Ona jest wszędobylska, świetnie się czuje w temperaturze pokojowej, wywołuje bardzo wiele różnych zakażeń, nie tylko zapalenia płuc, bo one nas najbardziej interesują w kontekście człowieka dorosłego, ale na przykład u dzieci wywołuje zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, może dawać sepsę, może dawać zapalenie otrzewnej, no bardzo wiele różnych postaci klinicznych tego zakażenia jest. A to są takie, jak widzicie Państwo tutaj na obrazku, ziarniaki, które są otoczone taką otoczką polisacharydową, ona je chroni przed niekorzystnymi warunkami zewnętrznymi. I ta otoczka, ona ma pewne cechy biologiczne odpowiadające za to, że pneumokoki są bardziej lub mniej zjadliwe, krótko mówiąc. Jest 90 co najmniej serotypów tej otoczki. One się między sobą różnią. Są takie serotypy, które są, można powiedzieć, bardzo paskudne i bardzo zjadliwe i one odpowiadają za cięższe przebiegi i one zresztą są zawarte najczęściej w szczepionkach, no bo szczepionki tworzymy nie po to, żeby uniknąć zakażeń łagodnych, tylko właśnie takich, które są bardzo niebezpieczne. A pneumokoki kanalizują nosogardziel, przede wszystkim dzieci, to dzieci są głównymi nosicielami pneumokoków, chociaż szczepione zdecydowanie rzadziej. No ale pneumokoki też mogą kolonizować zwierzęta domowe, także psy, koty, tchórzofretki i inne zwierzęta, nawet konie. Także koni też nie należy zbyt mocno całować, ponieważ można się w czasie całowania konia pysk można się zakazić pneumokokiem, proszę Państwa, więc warto o tym pamiętać. I te pneumokoki, one są najważniejsze. Tutaj mamy taki Takie wyniki europejskie z początku naszego wieku, gdzie pneumokoki okazały się najważniejsze. Ale w ogóle zakażenia dróg oddechowych i dolnych dróg oddechowych to są zakażenia, które w tej chwili bardzo często są niewykrywane, czyli około 40% w ogóle zakażeń nie jest wykrywanych. No jak widzicie Państwo, w takich zwykłych zakażeniach, no to bakterie odgrywają tutaj rolę niewielką, to jest kilkanaście procent, albo współzakażenia, które są wirusowo-bakteryjne, no to one to jest jakieś 10%. Zupełnie inną historią są zapalenia płuc, bo pamiętajmy, że zapalenie płuc to nie jest po prostu cięższe przeziębienie. Zapalenie płuc to jest bardzo ciężka choroba, zawsze. Zapalenie płuc zawsze może wiązać się z następstwami, o których o tym zaraz powiem, fatalnymi dla życia i zdrowia. Wiążą się z wysokim ryzykiem zgonu i no, COVID to świetnie udowodnił, ale COVID-19 to jest po prostu też środowiskowe zapalenie płuc, proszę Państwa. To nie jest coś zupełnie odkrywczego. Ono przebiega tylko ciężej niż wiele znanych nam zapaleń płuc. I w związku z tym umieralność z powodu COVID-19 jest bardzo wysoka, ale to nie znaczy, że te, które znaliśmy wcześniej, to są zapalenia płuc, które przebiegają łagodnie i są zaniedbywalne. Nic podobnego. No i za zapalenia płuc to właśnie znowu tutaj 40% się nie wykrywa w ogóle przy najlepszych technikach badawczych. Są badania europejskie sprzed kilku lat. Bakterie to 23%, a współzakażenie to jest jeszcze 7%. Notabene współzakażenie wirusowo-bakteryjne przebiega zawsze ciężej. No i znowu pneumokoki tu mają ogromne znaczenie, dlatego że pneumokoki świetnie współzakażają z wirusami i czują się znakomicie na przykład w towarzystwie wirusa grypy. Takie zapalenie płuc, które jest wywoływane i przez grypę, i przez pneumokoki, no może kończyć się fatalnie. No i co ciekawe, pneumokoki to najczęściej współzakażające bakterie, no właśnie zakażenie COVID-19, więc one się dogadują natychmiast ze wszystkimi wirusami doskonale i wywołują ciężkie zakażenia. No taka umieralność w Polsce, ona jest zmienna, ale wiemy, że to jest od kilkunastu procent do 50%, zaraz zresztą o tym powiem. Taką najbardziej skrajną postacią zakażenia pneumokokowego jest inwazyjna choroba pneumokokowa. Dane KOROUN to jest taki ośrodek, krajowy ośrodek śledzenia kwestii właśnie zakażeń i monitorowania także oporności bakterii na drobnoustroje. I proszę zobaczyć, takich przypadków inwazyjnej choroby pneumokokowej Mieliśmy około 1000 rocznie w Polsce, przynajmniej potwierdzonych albo hodowlą, albo PCR. W roku 2020 ta liczba spadła, no bo mieliśmy lockdown i izolację społeczną, i dezynfekcję, i maski. To wszystko sprawiło, że liczba wykrytych przypadków inwazyjnej choroby pneumokokowej potwierdzonej spadła niemalże o połowę. I to jest dokładnie to samo, co się obserwuje w tej chwili w innych krajach europejskich, innych krajach rozwiniętych. Tam, gdzie wprowadzono restrykcje epidemiczne, tam takich zakażeń jest mniej. Najwięcej, proszę zobaczyć, w grupie przede wszystkim osób plus 65, ale zwróćmy uwagę, że już od około 50 roku życia w górę te przypadki zdecydowanie są częstsze. No i po drugiej stronie to dzieciaki do 4 roku życia. Tylko pamiętajmy, dorośli płacą zapaleniami płuc i śmiercią, dzieci rzadko umierają na takie zakażenia, ale mogą mieć na przykład zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i uszkodzony ośrodkowy układ nerwowy na całe życie. Czyli nie cieszmy się tym, że dzieci nie umierają, bo one mogą zapłacić za takie zakażenie na przykład gorszą jakością życia, bo będą mniej wykształceni, na przykład nie będą sobie radzić w szkole. To jest taka cena, która jest rozciągnięta w czasie i niezauważana dla populacji, a bardzo, bardzo wysoka. Serotypy, które odpowiadają za zakażenia, proszę zobaczyć tutaj najczęściej w Polsce wykrywany w roku 2020 to był serotyp trzeci, na drugim miejscu czwarty, 19. To są wszystko bardzo patogenne serotypy pneumokoków, one odpowiadają za bardzo ciężkie zakażenia. No ale wracając do tej choroby pneumokokowej, tak szkolnie dzielimy na inwazyjną i nieinwazyjną. No, inwazyjna to jest taka, w której mamy ciężki przebieg i mamy bakteriemię, czyli wykrywamy bakterie w krwiobiegu. A to może być oczywiście, najczęściej jest zapalenie płuc, ale mogą być też inne choroby, o których wcześniej wspomniałem. Te postacie nieinwazyjne zaś one mają nieco łagodniejszy przebieg, ale też to może być zapalenie płuc, tylko będzie miało postać nieinwazyjną u człowieka dorosłego, u dzieci zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych czy zapalenie ucha środkowego. No i skrajną postacią takiego zakażenia będzie wreszcie sepsa, czyli uogólnione zakażenie, w którym mamy do czynienia z wielonarządowością, uszkodzeniem wielu narządów, wielu tkanek. Wcześniej powiedziałem, że dzieciaki bardzo często chorują podobnie jak dorośli, to są dane światowe. Natomiast zobaczmy umieralność, ona wyraźnie rośnie u ludzi starszych i im starsze osoby, tym umieralność jest wyższa. Zachorowalność na środowiskowe zapalenie płuc w Europie, proszę zobaczyć, no w zależności od tego, jaki czynnik ryzyka weźmiemy pod uwagę. No mężczyźni mają gorzej na pewno, Osoby starsze, no ale takie współchorobowości, tutaj znowu to słowo współchorobowość, które zrobiło, można powiedzieć, dużą karierę w COVID-19, ono ma też znaczenie. Jeżeli mamy jakieś choroby, to one zwykle negatywnie się odbijają na kwestiach zakaźnych i kwestiach zapaleń płuc. I na przykład POChP, to proszę zobaczyć, tutaj ta zapadalność jest ona, zachorowalność, przepraszam, jest wielokrotnie wyższa w porównaniu z populacją, która nie ma POChP, takiej choroby przewlekłej dróg oddechowych. I teraz powiedziałem wcześniej, że zapalenia płuc to nie jest zwykłe przeziębienie. No i żeby to udowodnić, to pokażę Państwu dane, to jest kohorta duńska i umieralność z powodu zapalenia płuc podzielona na populację plus 65 i młodszych ludzi, ale skupmy się na tych plus 65, bo to jest istotne. Otóż generalna śmiertelność jest rzędu 8%, proszę Państwa, 8 na 10, 8 na 100 osób umiera, ale w ciągu 180 dni, czyli pół roku od takiego zapalenia umiera 16%. To jest bardzo, bardzo dużo. Przypomnę, że z powodu zawału serca umiera mniej niż 1% osób. No ale ci, którzy trafiają do szpitala, to te, czyli zwykle ciężej chorzy oczywiście, to są osoby, które, proszę zobaczyć, 10% umiera w ciągu 30 dni, czyli najczęściej tu i teraz na to zapalenie płuc w szpitalu, ale kolejne 9 dobija w ciągu półrocza, czyli mamy odroczony wyrok jeszcze, który dostajemy z powodu zapalenia płuc i 20 prawie procent umiera w ciągu pół roku. Proszę Państwa, 20% plus 65 umrze z powodu zapalenia płuc. I to są dane, które nie dotyczą COVID-19. To są dane, które dotyczą zapaleń płuc środowiskowych, czytaj przede wszystkim zapaleń pneumokokowych. No i jakbyśmy teraz sobie porównali tutaj taką kohortę akurat 300 kilkudziesięciu Amerykanów, 62-latków, czyli młodszych niż 65, w tym punkcie zero, który tutaj jest, oni niczym się nie różnili poza tym, że mieli zapalenie płuc. Ci, którzy nie mieli zapalenia płuc, żyli sobie długo i szczęśliwie. Natomiast proszę zobaczyć, ci, którzy przeżyli zapalenie płuc, to oni mniej więcej po 3 latach 1/3 nie żyła. Czyli nie wystarczy przeżyć zapalenia płuc, najlepiej go nie mieć w ogóle, dlatego że ono może mieć fatalne następstwa na przyszłość i źle rokuje. A dlaczego te następstwa są takie ważne? Bo zapalenia płuc uszkadzają cały organizm, można powiedzieć sobie króciutko. Krótko mówiąc, mamy powikłania zapalenia płuc są od ośrodkowego układu nerwowego. No przypomnę, że jeżeli to są starsze osoby, to na przykład kwestie zespołów otępiennych się pojawiają. To każdy z nas zna takie historie, że starsza madame lub starszy pan trafił do szpitala z powodu zapalenia płuc i już nigdy nie był tą osobą, która była, dlatego że nastąpiły bardzo gwałtowne zmiany w ośrodkowym układzie nerwowym. Ale proszę zobaczyć, tu jest znacznie więcej tych wszystkich różnych wielonarządowych następstw od serca po układ krwiotwórczy, kwestie endokrynologiczne, hematologiczne. No one są naprawdę bardzo szerokie. To nie jest zwykłe przeziębienie, to jest choroba, która jeśli nie zabija tu i teraz, przypominam, w ciągu półrocza 20%, To zabija w odroczony sposób. No i bardzo często niesie ze sobą zaburzenia funkcji układu sercowo-naczyniowego. No zobaczmy tutaj, proszę zobaczyć, tu mamy niewydolność serca, ostre zespoły wieńcowe, arytmie. Jeśli ktoś, proszę Państwa, wcześniej miał już problemy, to co szósty taki pacjent ma albo ostry zespół wieńcowy, czytaj zawał serca, czy udar mózgu też do tej grupy należy, czy też na przykład różnego rodzaju arytmie, nie mówiąc o niewydolności serca, która to jest choroba mało doceniana, a niezwykle ważna, bo to jest siewca śmierci wśród populacji starszych osób, a także przyczyna bardzo złej jakości życia, bo objawem niewydolności serca będzie duszność i zła tolerancja wysiłku. Jak to się dzieje w przypadku pneumokoków? Dlaczego one tak uszkadzają serce, proszę Państwa? Otóż one znakomicie czują się w płucach, wywołują zapalenia płuc, ale jednocześnie takie krążące z krwiobiegiem bakterie dostają się do mięśnia sercowego i tam się tworzą takie malutkie ropnie. One tam bardzo dobrze funkcjonują i co prawda leczenie antybiotykowe zabija bakterie, ale jeżeli już się tam wytworzył taki mikroropień, to tworzą się mikroblizny w mięśniu sercowym, a to uszkadza serce, bo serce nie może mieć takiej blizny. I krótko mówiąc, pojawiają się różnego rodzaju komplikacje sercowe od no choćby zawału serca, zmian niedokrwiennych w sercu, poprzez uszkodzenie funkcji skurczowej serca, po zaburzenia rytmu, które też mogą być fatalne, a najczęściej jest to po prostu migotanie przedsionków, które sprawia, że serce kurczy się słabiej mniej więcej o 20%. No więc teraz wyobraźmy sobie, że nam wypada 20% funkcji serca i tu wybarwione na tym niebieskim rysunku pneumokoki na jasno-zielono i mikroblizna, którą powodują. Także to są bakterie, które mają całą fabrykę różnych enzymów i toksyn. One świetnie sobie robią te dziurki w sercu, tam się osiedlają i nawet jak je zabijemy antybiotykami, to zostają po nich blizny i fatalne rzeczy. No a inne czynniki ryzyka, na przykład właśnie ciężkiego przebiegu zapalenia płuc, no to są przykład cukrzycy i ryzyko śmierci u pacjentów, którzy mają cukrzycę i którzy cukrzycy nie mają, to jest wielokrotność. Czyli pamiętajmy, te parę milionów osób, które w Polsce chorują na cukrzycę, to są ludzie zagrożeni ciężkim przebiegiem zapalenia płuc. No i może zaczniemy właśnie od tych chorób współistniejących jako najważniejszych czynników ryzyka inwazyjnej choroby pneumokokowej. Proszę zobaczyć, tu jest cała lista, ale zwrócę na jedną rzecz uwagę. Przewlekły alkoholizm lub palenie tytoniu, czyli choroba zwana nikotynizmem, która w większości nas nie kojarzy się z chorobą, a jest chorobą, to jest poważny czynnik ryzyka takiego ciężkiego zakażenia wywołanego przez pneumokoki. No a tutaj już inne choroby, czy choroba nowotworowa, czy POChP, czy brak śledziony, no tych wszystkich różnych czynników jest bardzo, bardzo dużo.
Wśród czynników demograficznych no wiek to małe dzieci i dorośli plus 65. To jest najważniejszy czynnik ryzyka w sensie epidemiologicznym, bo pamiętajmy, ile milionów osób plus 65 mamy. Tylko w roku 2021 w Polsce żyje ponad 900 tysięcy osób plus 85. Pomyślmy sobie, prawie milion plus 85 i to są osoby, które są narażone na ciężki przebieg w ogóle zakażeń, w tym pneumokokowych. No i wreszcie warunki życiowe. Tam, gdzie jest gęsto, tam, gdzie jest dużo ludzi, tam łatwiej się zakazić. I ciekawostka na koniec, proszę Państwa, zespół austriacki to jest taka choroba, która wiąże się zarówno z zapaleniem płuc, jak i zapaleniem wsierdzia i zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych. I tu zobaczcie Państwo, gdzieś na zdjęciu widać znakomicie, jak, proszę zobaczyć, tutaj została zjedzona przez pneumokoki jedna z zastawek serca. Została zjedzona, trzeba było założyć całą protezę naczyniową. O, i tu mamy perforację, przepraszam, płatka jednej z zastawek, dziura została wytrawiona właśnie przez osadzające się na tej zastawce pneumokoki, a tutaj mamy całe duże ropnie w głowie. Czyli krótko mówiąc, to jest akurat obraz ropnia wewnątrzczaszkowego, który jest wywołany przez pneumokoki. Czyli krótko mówiąc, takie zakażenia też się zdarzają i one są bardzo ciężkie. Figa z makiem, proszę Państwa, zakażenia to nie jest coś, co nas nie dotyczy, bo dotyczy to każdego i każdy może zachorować, a osoby z czynnikami ryzyka mogą mieć następstwa takich zakażeń znacznie większe i to jest tuż za nami, tuż za rogiem, tuż za drzwiami, dlatego że pneumokoki żyją wszędzie. A tym nieszczęściom, o którym ja mówię w tej chwili, można spokojnie zapobiegać za pomocą szczepień. I tutaj dosłownie garść informacji. Jeżeli szczepimy pacjentów przeciw pneumokokom, to ryzyko inwazyjnej choroby pneumokokowej spada o 75%. A jeżeli mamy nieinwazyjne postacie takiej choroby, to spada mniej więcej takie ryzyko zapalenia płuc u osób plus 65 o połowę. Jest bardzo, bardzo dużo. W takich populacjach otwartych, szerszych te badania są też bardzo pięknie potwierdzone. Spada to mniej więcej o 70%, bardzo wysoka skuteczność prewencji zapaleń płuc u osób plus 65. I teraz tylko jednoroczna obserwacja pod Wenecją we Włoszech, szczepienia różnymi szczepionkami pneumokokowymi i proszę zobaczyć, że skumulowana przeżywalność, proszę Państwa, osób, które były szczepione, ona jest co najmniej kilka procent większa tylko w skali roku. Czyli krótko mówiąc, jeżeli szczepimy osoby plus 65, to one mają szansę na dłuższe życie. Nie tylko na lepsze życie, ale na dłuższe, w związku z tym można zapobiegać nieszczęściom za pomocą szczepień i warto o tym pamiętać. Podsumowując to, co powiedziałem, to pamiętajmy, że zakażenie układu oddechowego to nie jest bajka, to nie jest świat na zewnątrz. To dotyczy każdego właściwie. Oczywiście dotyczy najbardziej tych, którzy mają mają współchorobowości, a szczepienia przeciwpneumokokowe, one potencjalnie ratują życie, to co pokazałem, tak? One istotnie ograniczają ryzyko zapaleń płuc, czytaj, poprawiają jakość życia i ratują życie, bardzo ważne. I oczywiście to, co jest przykrą informacją w tym wszystkim, to fakt, że mimo licznych zaleceń i starań ta wyszczepialność przeciw pneumokokom w Polsce jest stanowczo, stanowczo niska. Ona jest w ogóle niska. Niska jest kultura szczepień w Polsce, ale szczepienia pneumokokowe to na pewno jest lekcja do odrobienia przez nas wszystkich i to lekcja konieczna do przeprowadzenia i do odrobienia. Bardzo dziękuję.